Słuchajcie, no nie uwierzycie. Dzwonił do mnie kumpel, który miał się do mnie tutaj wybrać. Ale jako że jest epidemia, więc oczywiście nie można wychodzić z domu, ale no w ogóle jakiś zrobił numer. I żeby go nikt tam nie nakrył, no ja nie wiem, po prostu, słuchajcie, muszę buty zawiązać. No, już jeden gotowy, słuchajcie, i teraz tak. On jest jakiś dziwny, poznacie go, bo go zaprosiłem do tego, aby troszeczkę z nami troszeczkę też pobył, parę filmików też nagrał. Słuchajcie, dzisiaj do mnie dzwoni, godzina 8 rano i mówi tak: Kuba, jestem w Gdyni. Ja mówię do niego, ty, ale gdzie ty jesteś w tej Gdyni? No po prostu idę na naszą furtę zakonną, nie ma. Nigdzie. A on mówi, jestem w paczkomacie. Ja mówię, ty, jakżeś się do tego paczkomatu tam zawinął w ogóle ten. Jakaś ponoć długa historia, może sam wam opowiem, ale teraz muszę się spieszyć i lecieć do niego do paczkomatu, bo tam się robi jemu coraz bardziej ciasno. Trzymajcie się, mam nadzieję, że jeszcze tam jemu trochę powietrza starczy. Do zobaczenia. No, a muszę się jeszcze tę kurtkę założyć. Okej. To, to. To, to. Okej, ja już jestem gotowy. Cześć, widzimy się później. I lecę. No to idę po tego gościa. Wy oczywiście zostajecie w domu, nigdzie się nie ruszacie. Tam jest cieplej, tu jest zimno, śnieg zaczął sypać, w ogóle a jakoś tak nie do wychodzenia. Zostańcie w domu, moi drodzy, ja idę po mojego przyjaciela i się widzimy za moment. No hej, cześć, z Panem Bogiem. No i gdzieś tu siedzi. Teraz trzeba go tylko stąd wyciągnąć. Okej. Skrzyneczka się otworzyła, zaraz zobaczymy. O, coś ty. Patrzcie, taki gajerek go zapakowali. Dobra, wezmę go w domu, otworzę. Niemądry, zamiast zostać w domu, to ja się jeszcze połączę tutaj po prostu w ten. A mi każe też po niego wychodzić do paczkomatu. Co za gość. Ale to nic, żyje? Śpi, ale jest, żyje. Słyszę chrapanie.
No dobra, okej, potrząsnąłem, śpi mocno, także okej, ja wracam do domu. No, udało nam się w końcu dotrzeć tutaj. Wymyślił sobie paczkomatem się dostać. No dobra, trudno. Ale jest, bardzo się cieszymy, że jest z nami. Witamy Cię bardzo serdecznie, drogi mój przyjacielu. Może byś coś opowiedział nam o sobie teraz.
No, dzień dobry. Jestem pan Pacyniak. Witaj, szczęść Boże, księże Kubo. No, bardzo się cieszę, że mnie z tego paczkomatu wyciągnąłeś. No w końcu trochę się przeziębiłem. Aż mnie nosek tutaj, no ale to nic. Coś tam się tutaj dzieje w ogóle. Ale jesteśmy w ładnej sali. O, i foczka jest, cześć. Cześć, Foczko. No, okej, no słuchaj, no to co, zaczynamy, co?
No dobra, to teraz może przejdźmy do pierwszej rzeczy. Mój drogi, powiedz mi, co to takiego jest modlitwa?
A, zaczynasz bardzo fajny temat. Modlitwa to taka rozmowa z Panem Bogiem. To bardzo fajna sprawa. To jest tak jak z przyjacielem. No znaczy, zwłaszcza teraz. Mamy przyjaciół, chociaż z nimi nie możemy się spotkać. Umówić nie możemy się na herbatę teraz, zwłaszcza kiedy ten koronawirus zły tutaj wszędzie działa. No, ale no właśnie, ale to co możemy, to na przykład do nich zadzwonić, wziąć telefon, wykręcić numer, pogadać, zadzwonić do nich. Słuchajcie, z modlitwą to jest tak jak z taką rozmową przez telefon. Nie widzimy tego, kto jest po drugiej stronie, ale jest, wiemy, że on tam jest, że nas słucha, że z nami rozmawia, że cały czas z nami jest obecny w ogóle. No jest po prostu tak, jakbyśmy zadzwonili do najlepszego przyjaciela.
A kto to jest ten Pan Bóg?
Oj, to ty nie wiesz? Ksiądz i o takie rzeczy się pyta. No przecież Pan Bóg jest naszym najwspanialszym przyjacielem. Co więcej, wiesz, że On nas stworzył?
Jak to?
Oj, nie bądź głuptasem. On stworzył ciebie, mnie, rodziców, siostrę, brata, wszystkich ludzi. Co więcej, stworzył dla nas cały ten świat. O, zobacz, to jest nawet zapisane w Piśmie Świętym, to sobie przeczytaj dzisiaj, jak będziesz szedł spać na przykład, albo przed wieczorną modlitwą, to zobaczysz, że tak jest.
A co to takiego jest?
A co to jest Pismo Święte? No jak to by tak powiedzieć najprościej? To taki wspaniały, bardzo długi list od Pana Boga dla nas. Taki bardzo, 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 bardzo fajny.
Pewnie to taki długi i nudny list, co?
Oj, gdzie tam? Oczywiście niektóre listy, jak są długie, to czasami robią się nudne. Ale tak nie jest w przypadku Pisma Świętego. Ma ono wiele ciekawych historii, które chce nam opowiedzieć Pan Bóg. W tym najwspanialsze historie o swoim Synu, Panu Jezusie. Zobaczysz. Będziemy sobie je czytać wspólnie, to ci się spodoba.
No na pewno. A powiedz, skoro Pan Bóg dał nam Pismo Święte, to znaczy, że co? Że Pan Bóg jest teraz pewnie gdzieś bardzo daleko, co?
Oj, znowu głupoty wygadujesz. No nie. On jest bardzo, ale to bardzo, bardzo blisko. Jest On obecny teraz w naszych domach, w naszych szkołach, u naszych rodziców, w pracy, na mszy świętej w kościele, a nawet w takim wspaniałym miejscu jak nasze serduszka. On jest wszędzie, mój drogi.
A czy On nas lubi?
On nie tylko nas lubi, ale nas bardzo, bardzo mocno kocha. Tak bardzo, jeszcze bardziej. Bardzo nas kocha, bo jest wspaniały, naprawdę.
No to fajnie, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że do nas dotarłeś. Czy na koniec chciałbyś coś jeszcze powiedzieć naszym dzieciom z parafii?
Moje drogie dzieci, słuchajcie, ja już jestem po długiej podróży dzisiaj, tak więc ja jeszcze chyba sobie no, pójdę jeszcze troszeczkę spać, ale jak wam się spodoba, to tam możecie dać nam znać, czy chcecie, żebyśmy się więcej z wami spotykali, moi kochani. Ja na pewno będę chciał. Życzę wam dużo zdrówka, dużo uśmiechów, dużo modlitwy. Papa. I drugą rękę, papa też. No, papa, to dwoma rączkami, papa.
No właśnie. On chce teraz iść spać, ja się jemu nie dziwię. No, jest zmęczony, bo chyba z pół Polski przyjechał w tej paczce. Moi kochani, życzę wam dużo radości. Nie wychodźcie z domu. Nie, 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 nie ma żadnego wychodzenia. Uczcie się dobrze. Ci, którzy chodzą do szkoły, ci, którzy jeszcze nie muszą, to mają naprawdę fajnie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, waszych rodziców i jeżeli chcecie, to możecie nam odmachać. No. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.